Jaka burza wydaje się wieczna w twoim życiu? Ta sytuacja, w której czujesz się jak w emocjonalnym huraganie, nie wiedząc, jak z niej wyjdziesz? To bolesne, prawda? Gdy chmury się gromadzą, a deszcz nie ustaje, łatwo uwierzyć, że Bóg milczy. A co jeśli powiem ci, że podczas gdy płaczesz, Bóg działa i że całe to cierpienie może być niezbędną częścią twojego świadectwa o uwolnieniu? Zanim pójdziemy dalej, zapraszam cię do sprawdzenia, czy już subskrybujesz ten kanał. Każda nowa subskrypcja to ziarno wiary, które sadzisz i może być krokiem, którego Bóg używa, aby poprowadzić cię przez burzę życia. Zadeklaruj poniżej: Bóg działa na moją korzyść. Jeśli wierzysz, że nawet gdy nie widzisz, Bóg działa w potężny sposób. Gdy reflektujemy nad trudnościami w życiu, często przypominamy sobie o Jobie, człowieku, który przeszedł przez niewyobrażalne cierpienia. Stracił wszystko. Swoje zdrowie, swoje dzieci, swoje dobra. Ale nawet wśród swojego lamentu Job nigdy nie stracił nadziei. Wiedział, że Bóg słyszy jego modlitwy, nawet jeśli nie widział odpowiadającej mu natychmiast. W księdze Joba dwadzieścia trzy dziesięć oświadcza: Lecz On zna drogę, którą idę, kiedy mnie wypróbuje, wyjdę jako złoto. Czy czujesz ciężar tych słów? Job nie czekał tylko na cud. Wiedział, że Bóg pracuje w jego sercu, podczas gdy przechodził przez próbę. Często burza, którą przeżywamy, jest nie tylko testem naszej wiary, ale także procesem oczyszczenia. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że Bóg nie jest zainteresowany tylko naszym uwolnieniem, ale także naszą transformacją. Podczas gdy płaczesz, Bóg kształtuje twój charakter, wzmacniając twoją wiarę. Ból, który teraz odczuwasz, może być żyzną glebą, na której Bóg sieje nasiona swoich obietnic. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś zamiast skupiać się na burzy, mógł dostrzec rękę Boga działającą w cieniu? Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że sytuacja, która teraz sprawia, że płaczesz, może być tym, co Bóg wykorzystuje, aby przygotować cię na coś większego? W liście do Rzymian osiem dwadzieścia osiem czytamy, że wiemy, że Bóg działa we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują. Nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać, Bóg orchestruje plan, który na koniec będzie dla twojego dobra. Nie jest Bogiem milczącym, jest Bogiem działającym w milczeniu. A każda łza, którą wylewasz, to kropla, która podlewa ogród twojej wiary. Jeśli już doświadczyłeś tego, zrozum, że twoja walka może być kluczem do zwycięstwa kogoś, kto to obserwuje. To, jak reagujesz na ból, może wpłynąć na życie innych ludzi. Joyce Meyer często dzieli się tym, że jej własny ból skłonił ją do pomagania milionom ludzi. To, przez co teraz przechodzisz, może być twoją okazją, aby stać się głosem nadziei i zachęty dla innych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że burza, z którą się zmagasz, może być przygotowaniem do twojego świadectwa?
W drugiej Koryntian jeden cztery mówi się, że Bóg pociesza nas w każdym naszym ucisku, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy przeżywają trudności. Twoja historia przezwyciężenia jest potężnym narzędziem w rękach Boga. Ogłaszaj z wiarą, mój ból ma sens, jeśli wierzysz, że Bóg wykorzystuje twoje trudności do czegoś wielkiego. Ważne jest, aby pamiętać, że podczas gdy przeżywasz cierpienie, Bóg nie jest daleko, jest bliżej niż myślisz. W Psalmie trzydzieści cztery osiemnaście znajdujemy potężną obietnicę. Blisko jest Pan tych, którzy mają złamane serce i ratuje pokornych duchem. To oznacza, że nawet gdy nie czujesz Jego obecności, On tam jest, działając w twoim sercu, przekształcając twój ból w siłę. Czy zauważyłeś, jak burze mogą być zaproszeniem do refleksji? Mogą skłonić nas do kwestionowania naszych priorytetów i naszej wiary. Często trudności prowadzą nas do głębszego miejsca zależności od Boga. Ta zależność to to, co nas wzmacnia i przygotowuje na to, co ma nadejść. Ale oto wielka prawda. Burza nie trwa wiecznie. W Księdze Izajasza czterdzieści trzy dwa Bóg obiecuje nam, kiedy przejdziesz przez wody, będę z tobą, a gdy przejdziesz przez rzeki, nie zatopią cię. To potężne stwierdzenie. Gdy przechodzisz przez dolinę, pamiętaj, że Bóg jest twoim schronieniem i siłą. On jest z tobą, a burza cię nie zniszczy. Zostaw komentarz. Burza minie. Jeśli wierzysz, że twoja obecna sytuacja nie jest końcem, lecz nowym początkiem. Często oczekiwanie na ustąpienie burzy może dać nam nadzieję, a ta nadzieja jest fundamentalna. W liście do Rzymian pięć trzy pięć uczymy się, że ucisk rodzi wytrwałość. Wytrwałość – charakter, a charakter – nadzieję. Ta nadzieja nie zawodzi, ponieważ miłość Boga jest wylana w naszych sercach. Czy widzisz cykl? Gdy płaczesz, pamiętaj, że Bóg przygotowuje cię na coś większego. Każda trudność to okazja do wzrostu i zbliżenia się do Niego. Joyce Meyer zawsze mówi, że przemiana często przychodzi w obliczu dyskomfortu. To prawda. To, co musisz teraz zrobić, to zaufać niewidzialnej pracy Boga. Może nie widzisz, ale On porusza niebo i ziemię dla ciebie. To w tej przestrzeni zaufania zaczyna się prawdziwe uwolnienie. A kiedy burza minie, będziesz mógł spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak każda łza, każdy moment bólu został wykorzystany do uformowania twojej historii. A gdy w końcu wyjdziesz z tej burzy, zauważysz, że nie wyszedłeś z niej w taki sam sposób, w jaki wszedłeś. Będziesz silniejszy, mądrzejszy i bliżej Boga. Burza, która wydawała się wieczna, teraz będzie częścią twojej historii zwycięstwa.
W Psalmach trzydzieści pięć czytamy: Płacz może trwać przez noc, ale radość przychodzi z porankiem, a ten poranek nadchodzi. Zaraz zobaczysz światło po ciemności. Nadszedł czas, aby przygotować się na przemianę, która przyjdzie po burzy, bo to, co Bóg obiecał, wypełni. Teraz twoja kolej, aby zadeklarować: jestem gotów na mój poranek radości, jeśli wierzysz, że Bóg przynosi nowy czas błogosławieństw do twojego życia. Pamiętaj, podczas gdy płaczesz, Bóg działa. On działa na twoją korzyść, nawet jeśli tego nie widzisz. A kiedy burza minie, będziesz miał potężne świadectwo do podzielenia się. Świadectwo, które może przynieść nadzieję innym, którzy zmagają się w swoich własnych burzach. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zostaw komentarz z słowami: Bóg działa na moją korzyść, aby zadeklarować swoją wiarę w boską interwencję w twoim życiu. A jeśli wciąż nie jesteś subskrybentem kanału, skorzystaj z tego momentu. Każda nowa wiadomość przynosi nadzieję i zachęcenie, które mogą zmienić twoją perspektywę. Bardzo dziękuję, że jesteś tutaj i pozwalasz Bogu mówić do twojego serca. To przywilej być częścią twojej drogi wiary. Niech Bóg błogosławi cię obficie i pamiętaj, burza minie, a ty wyjdziesz z niej silniejszy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego burze wydają się przychodzić w niespodziewanych momentach? To tak jakby, gdy wszystko jest spokojne, ciemna chmura pojawia się znikąd, przynosząc ze sobą niepewność i strach. Ale ważne jest, aby pamiętać, że te burze nie są tylko przypadkowe. Często są częścią planu Boga, aby nas uformować i przygotować na to, co ma nadejść. W Hebrajczyków dwanaście jedenaście czytamy: Każda dyscyplina w swoim czasie nie wydaje się być powodem do radości, ale do smutku. Później jednak przynosi owoce sprawiedliwości dla tych, którzy zostali jej poddani. To pokazuje nam, że ból i cierpienie mają swój cel, nawet jeśli nie możemy ich od razu dostrzec. Joyce Meyer naucza nas, że w czasie burzy powinniśmy skupić się na obietnicy Boga, a nie na samej burzy. Oznacza to, że zamiast dawać się pochłonąć strachowi, powinniśmy trzymać się prawdy, że Bóg ma plan dla nas. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że może twoja burza jest drzwiami do nowego poziomu wiary? Często to wyzwania, które napotykamy, są tym, co popycha nas do szukania Boga w sposób bardziej intensywny i głęboki. Kiedy patrzymy na życie Mojżesza, widzimy wyraźny przykład tego, jak Bóg wykorzystuje trudności do przygotowania swoich sług. Mojżesz musiał stawić czoła faraonowi i poprowadzić lud Izraela z niewoli. Ale przed tym przeszedł przez lata przygotowań na pustyni, z dala od komfortu pałacu. Ten etap jego życia nie poszedł na marne, ale był przygotowaniem do wielkiej misji, którą Bóg miał dla niego. W Księdze Wyjścia trzy dziesięć Bóg mówi do Mojżesza: Idź więc, ja cię wysyłam do faraona, abyś wyprowadził mój lud Izrael z Egiptu.
Mojżesz był gotowy, nie dlatego, że miał wszystko pod kontrolą, ale dlatego, że nauczył się ufać Bogu w obliczu przeciwności. Teraz pomyśl o swoim własnym życiu. Jakie lekcje Bóg może próbować ci przekazać w tym momencie? Może twoja droga bólu i walki przygotowuje cię do większego celu. Joyce zawsze podkreśla, że nawet najtrudniejsze sytuacje mogą stać się okazjami do wzrostu. Możesz być w procesie przygotowania, który później stanie się potężnym świadectwem wiary i odporności. Pamiętaj, że wiara to nie brak wątpliwości, ale wybór, aby wierzyć w Boga, nawet wtedy, gdy rzeczy nie mają sensu. To kluczowe, abyśmy zrozumieli, że sposób, w jaki stawiamy czoła burzom, może wpłynąć nie tylko na nasze życie, ale także na życie tych wokół nas. Kiedy okazujesz wiarę i zaufanie Bogu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach, wyzwań jesteś światłem dla tych, którzy zmagają się. W Ewangelii Mateusza pięć szesnaście jesteśmy wezwani, by pozwolić naszej światłości świecić przed ludźmi, aby widzieli nasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Twoja reakcja na burzę może zainspirować innych do szukania tej samej nadziei, którą znalazłeś w Bogu. Kiedy patrzymy na wyzwania, łatwo jest poczuć się osamotnionym. Ale pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg obiecał być z nami w każdej chwili, szczególnie w najtrudniejszych. W Psalmach czterdzieści sześć jeden czytamy, że Bóg jest naszym schronieniem i naszą siłą, pomocą dostępną w trudnych czasach. To obietnica, która powinna nas pocieszać i zachęcać do działania, nawet gdy jesteśmy otoczeni falami życia. Choć trudności mogą wydawać się przytłaczające, Bóg ma plan odnowy dla ciebie. W Joela dwa dwadzieścia pięć mówi: przywrócę lata, które zostały zjedzone. Nie ma znaczenia, jak niszczycielska może być burza, Bóg może i przywróci to, co zostało utracone. On jest specjalistą w przekształcaniu beznadziejnych sytuacji w świadectwa zwycięstwa. Czy potrafisz wyobrazić sobie radość i wdzięczność, które przyjdą, gdy spojrzysz wstecz i zobaczysz, jak Bóg wykorzystał każdy moment bólu, aby ukształtować twoją historię? Teraz nadszedł czas, aby powstać i ogłosić: Bóg odnawia moje życie. Jeśli wierzysz, że On działa na twoją korzyść, nawet teraz. Ta deklaracja jest afirmacją wiary, która aktywuje moc Boga w twoim życiu. Może jeszcze nie widzisz odnowy, ale wiara to pewność tego, czego się spodziewamy i przekonanie o rzeczach, których nie widzimy. I patrząc w przyszłość, nawet gdy burza trwa, utrzymuj nadzieję przy życiu. W Psalmach czterdzieści dwa jedenaście znajdujemy potężne stwierdzenie. Czemu się smucisz, duszo moja? Czemu się niepokoisz we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze Go będę chwalić. To wybór, który musimy podejmować każdego dnia. Ufać Bogu, nawet gdy nasza dusza pragnie odpowiedzi. Na końcu pamiętaj, że po burzy przychodzi spokój. Po każdym wyzwaniu pojawia się możliwość wzrostu i przemiany.
Ból, który teraz odczuwasz, jest tymczasowy, ale chwała, która nadejdzie, będzie wieczna. W liście do Rzymian osiem osiemnaście znajdujemy potężną obietnicę. Uważam, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są niczym w porównaniu z chwałą, która ma się objawić w nas. To przypomina nam, że choć ból może być intensywny, a cierpienie rzeczywiste, to czeka na nas coś większego, nadchodząca chwała. A ta chwała nie jest tylko dla przyszłości, ale może także objawiać się w naszym życiu już teraz, gdy uczymy się ufać i polegać na Bogu w trudnych chwilach. Joyce Meyer często uczy nas, że prawdziwa przemiana zachodzi, gdy pozwalamy Bogu działać w naszym wnętrzu. Czasami ból, który odczuwamy, to właśnie to, co popycha nas do poszukiwania głębszej relacji z Nim. Przez burzę jesteśmy skłaniani do bardziej żarliwego modlenia się, do uważniejszego studiowania słowa i do zwracania się do Boga w sposób, którego być może nie bylibyśmy w stanie zrobić w czasach pokoju. Ta zależność wzmacnia nas i przygotowuje na błogosławieństwa, które mają nadejść. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad momentami, gdy czułeś się najbliżej Boga? Często te chwile intymności mają miejsce pośród bólu i walki. To tak, jakby burza usuwała z naszego życia rozpraszacze i zmuszała nas do spojrzenia na źródło naszej siły. W Psalmach sto dziewiętnaście siedemdziesiąt jeden psalmista mówi: Dobrze mi się stało, że byłem udręczony, abym nauczył się Twoich ustaw. To potężna prawda. Udręka może być surowym nauczycielem, ale jest nauczycielem, który uczy nas lekcji, które formują nas i przygotowują nas na to, co Bóg ma w zanadrzu. I tu tkwi kluczowy punkt. Przemiana nie zachodzi z dnia na dzień. Często chcemy, aby Bóg natychmiast rozwiązał nasze problemy, ale prawda jest taka, że bardziej interesuje Go nasza duchowa dojrzałość. Do czego w naszych szybkich rozwiązaniach? W liście do Filipian jeden sześć Paweł przypomina nam: Jestem przekonany, że ten, który rozpoczął w was dobrą pracę, będzie ją wypełniał aż do dnia Chrystusa Jezusa. Oznacza to, że podczas gdy przechodzisz przez burzę, Bóg nieustannie działa w tobie, doskonaląc i formując twój charakter, aby stał się bardziej podobny do Chrystusa. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że powinniśmy postrzegać każde wyzwanie jako okazję do wzrostu. Każda kropla potu, każda wylana łza, każda chwila zwątpienia to szansa, abyś się podniósł i zbliżył do Boga. W liście Jakuba jeden, dwa, cztery jesteśmy wzywani do uznawania za wielką radość, gdy napotykamy różnorodne próby, wiedząc, że próba naszej wiary produkuje wytrwałość. Ta wytrwałość prowadzi z kolei do dojrzałości i rozwoju silnego charakteru. Czy widzisz, jak wszystko się łączy? Każda trudność jest kawałkiem układanki, którą Bóg składa w twoim życiu. Teraz pomyśl, ile razy widziałeś, jak Bóg działa w twoim życiu, nawet w sytuacjach, które wydawały się beznadziejne.
Ile razy przyniósł światło tam, gdzie była ciemność. W Psalmach osiemnaście dwadzieścia osiem czytamy: Ty bowiem zapalasz moją lampę. Pan, mój Boże, oświetla moją ciemność. To światło prowadzi nas przez burzę. Kiedy czujesz się zagubiony, pamiętaj, że Bóg jest twoją lampą i jest gotów oświetlić twoją drogę, nawet w najciemniejsze noce. Możesz się zastanawiać, jak mogę mieć pewność, że burza wkrótce minie? Odpowiedź tkwi w obietnicy Boga. W Psalmach dziewięćdziesiąt jeden piętnaście mówi: Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem, będę z nim w czasie utrapienia, wyrwę go i uwiecznię. To jest gwarancja, że niezależnie od intensywności burzy, Bóg jest przy twoim boku, gotowy, aby ci odpowiedzieć i uwolnić cię. Kiedy go wzywasz, to nie tylko kwestia nadziei, to potwierdzenie wiary w pewność, że On słyszy. A gdy burza w końcu minie, nie wyjdziesz z niej taki sam, jak wszedłeś. Jak wspomnieliśmy wcześniej, wyjdziesz z niej silniejszy, mądrzejszy i bliższy Boga. W pierwszej Piotra pięć dziesięć znajdujemy: A po krótkim cierpieniu was, Bóg wszelkiej łaski, który powołał was do swojej wiecznej chwały w Chrystusie, sam was uporządkuje, umacnia i stawi na mocnym fundamencie. To jest obietnica przywrócenia. Nie ma znaczenia, jak niszczycielska może wydawać się twoja burza, Bóg obiecuje, że zostaniesz przywrócony. Zastanów się, jak to może wpłynąć nie tylko na twoje życie, ale także na życie innych ludzi wokół ciebie. Kiedy dzielisz się swoim świadectwem o tym, jak Bóg pomógł ci przejść przez burzę, stajesz się źródłem nadziei i zachęty dla tych, którzy zmagają się z własnymi trudnościami. Joyce Meyer zawsze mówi, że nasz ból jest szansą, aby łaska Boża zabłysła. Dzieląc się swoją podróżą, możesz być światłem, które prowadzi innych przez ich burzę. Czas na to czas, aby zastanowić się nad znaczeniem wytrwania w czasie burzy. Często naszą tendencją jest unikanie bólu za wszelką cenę. Chcemy, aby burza szybko minęła, aby ból ustał i abyśmy mogli wrócić do naszej normalnej rutyny. Jednak niezwykle ważne jest, aby pamiętać, że to właśnie w tych trudnych momentach Bóg może kształtować nasz charakter i przygotowywać nas na chwalebną przyszłość. Joyce Meyer często uczy nas, że zamiast uciekać od bólu, powinniśmy go przyjąć, ponieważ to w bólu odnajdujemy cel. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czego może nauczyć cię ból? Ból uczy nas polegać na Bogu w sposób, w jaki radość nigdy by tego nie zrobiła. W Psalmie sto dziewiętnaście sześćdziesiąt siedem psalmista powiedział: Zanim byłem ukarany, błądziłem, ale teraz obey your word. Czasami ból może być tym, co przywraca nas na właściwą ścieżkę, zachęcając nas do szukania Boga z pokornym sercem. To tak, jakby burza zmuszała nas do otwarcia oczu na rzeczywistość, że potrzebujemy Go w każdej chwili naszego życia.
W księdze Izajasza czterdzieści jeden dziesięć Bóg przypomina nam: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię, wspomogę cię i podtrzymam cię prawicą mojej sprawiedliwości. Ta obietnica jest potężnym przypomnieniem, że nawet gdy czujemy się słabi i bezsilni, Bóg jest z nami. On jest naszą siłą i naszym wsparciem. Nie musimy stawiać czoła burzy sami. Mamy Boga, który stoi u naszego boku, gotowy pomóc nam pokonać każde wyzwanie. Czy kiedykolwiek czułeś, że walczysz w pojedynkę? To okropne uczucie, prawda? Ale prawda jest taka, że nawet kiedy czujemy się samotni, wcale tacy nie jesteśmy. Bóg jest zawsze obecny, nawet jeśli nie możemy Go zobaczyć lub poczuć. W Psalmach sto trzydzieści dziewięć, siedem, dziesięć znajdujemy pocieszającą prawdę. Dokąd ucieknę przed Twoim duchem i dokąd ucieknę przed Twoją obecnością? Gdybym wstąpił do nieba, tam jesteś. Gdybym uczynił piekło miejscem mego odpoczynku, oto tam jesteś. To fragment pokazuje, że bez względu na to, gdzie jesteśmy, Bóg jest z nami, wspierając nas i prowadząc. Kiedy stajemy w obliczu trudności, łatwo zatracić się w bólu i rozpaczy. Ale Joyce Meyer często przypomina nam, że powinniśmy zmienić naszą perspektywę. Zamiast patrzeć na burzę, powinniśmy spoglądać na obietnicę. W liście do Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia trzy jesteśmy zachęcani do trzymania się mocno wyznania naszej nadziei, bo wierny jest ten, który obiecał. Ta nadzieja nie jest pustą nadzieją, jest ona oparta na wierności Boga. Kiedy koncentrujemy się na Jego obietnicach, znajdujemy siłę, by iść dalej. A oto ważny szczegół. Sposób, w jaki stawiamy czoła naszym burzom, wpływa nie tylko na nasze życie, ale także na życie innych wokół nas. Czy kiedykolwiek zdawałeś sobie sprawę, że twoja walka może być kluczem do zwycięstwa kogoś innego? Kiedy okazujesz wiarę w obliczu przeciwności, stajesz się żywym świadectwem mocy Boga. Twoja historia przezwyciężenia może inspirować innych do szukania tej samej nadziei i wiary, którą ty sam znalazłeś. W drugiej liście do Tymoteusza jeden siedem napisano: Nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Ten duch mocy to to, co umożliwia nam stawianie czoła burzom z odwagą i determinacją. Czasami burza może wydawać się niekończąca, ale ważne jest, aby pamiętać, że nie potrwa ona wiecznie. W Lamentacjach trzy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy znajdujemy obietnicę odnowy. Łaski Pana są powodem, że nie zostaliśmy zniszczeni, bo Jego miłosierdzie nie ma końca. Odnawia się co rano. Ta codzienna odnowa przypomina nam, że każdego dnia Bóg oferuje nam nowe łaski i możliwości do nowego początku. Nawet jeśli burza teraz jest silna, Pamiętaj, że miłosierdzie Boga jest nowe każdego poranka, a kiedy burza minie, wyjdziesz z niej nie tylko jako ocalały, ale jako zwycięzca. W liście do Rzymian osiem trzydzieści siedem przypominamy sobie, że w tych wszystkich sprawach jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. To potężne stwierdzenie. Nie jesteś tylko zwycięzcą, jesteś więcej niż zwycięzcą. Oznacza to, że przechodząc przez burzę, nie tylko przezwyciężysz trudności, ale także wyjdziesz z niej silniejszy, mądrzejszy i bliżej Boga. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak będzie wyglądało twoje życie po burzy? Co się nauczysz? Jak staniesz się silniejszy? W Efezjan trzy dwadzieścia znajdujemy obietnicę, że Bóg może uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, czego prosimy lub myślimy. Oznacza to, że polegając na Bogu w czasie burzy, możesz oczekiwać, że On uczyni coś jeszcze większego w twoim życiu. Burza może być bolesna, ale to, co Bóg ma dla ciebie po niej, będzie znacznie większe, niż możesz sobie wyobrazić. Teraz, teraz pomyśl o lekcjach, które możesz wyciągnąć z tego okresu burzy. Każda trudna sytuacja niesie ze sobą możliwość wzrostu i nauki. Prawdziwa transformacja nie zachodzi w chwilach spokoju, ale w kryzysach, które zmuszają nas do intensywniejszego szukania Boga. Joyce Meyer często przypomina nam, że to w przeciwnościach odnajdujemy naszą prawdziwą siłę. Czy już tego doświadczyłeś? To uczucie, kiedy wszystko wydaje się stracone, a coś w tobie wstaje i krzyczy: nie poddam się? To jest siła, która pochodzi od Boga. Kiedy stajesz w obliczu burzy, niezwykle ważne jest, aby utrzymać właściwą perspektywę. W drugiej Koryntian cztery, siedemnaście, osiemnaście Paweł uczy nas, że nasze lekkie i chwilowe cierpienia przynoszą nam wieczną chwałę, która jest o wiele większa niż wszystkie one. Oznacza to, że nawet jeśli ból wydaje się nie do zniesienia, przygotowuje nas do chwały, która jest o wiele większa niż możemy sobie wyobrazić. Joyce Meyer zawsze podkreśla znaczenie patrzenia na to, co ma nadejść, zamiast skupiać się tylko na tym, z czym teraz się zmagamy. Na co czekasz od Boga w tej burzy? Ważne jest, aby pamiętać, że burza nie jest oznaką opuszczenia, lecz szansą na rozwój. W Psalmach sto dziewiętnaście, siedemdziesiąt jeden psalmista mówi: Dobrze mi było, że byłem uciskany, abym mógł nauczyć się Twoich ustaw. Czasami cierpienie prowadzi nas do głębszego zrozumienia, kim jest Bóg i czego pragnie dla nas. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ból, który odczuwasz teraz, poprowadzi cię do nowego zrozumienia Boga? Podczas gdy przechodzisz przez tę burzę, ufaj, że Bóg kształtuje twój charakter.
Nie interesuje go tylko twoja sytuacja, ale również to, kim się staniesz. W liście do Rzymian pięć trzy pięć Paweł przypomina nam, że ucisk przynosi wytrwałość. Wytrwałość, doświadczenie, a doświadczenie nadzieję. Ta nadzieja jest tym, co utrzymuje nas mocno, nawet gdy wszystko wydaje się rozpadać. Czy zauważyłeś, jak nadzieja może być kotwicą w czasach niepewności? Joyce Meyer zawsze podkreśla, że sposób, w jaki reagujemy na cierpienie, może wpłynąć na życie wielu ludzi wokół nas. Kiedy okazujesz wiarę w obliczu bólu, stajesz się latarnią nadziei dla tych, którzy stają w obliczu swoich własnych burz. Twoja historia może być świadectwem, którego ktoś potrzebuje, aby znaleźć odwagę do dalszej walki. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twoje doświadczenie może zainspirować innych do poszukiwania tej samej wiary, którą ty odkryłeś w Bogu? I nawet kiedy czujesz się samotny, pamiętaj, że Bóg jest zawsze obecny. W Psalmach sto trzydzieści dziewięć, siedem, dziesięć odkrywamy potężną prawdę. Dokąd ucieknę przed Twoim duchem i dokąd się skryję przed Twoją obecnością? Ten fragment przypomina nam, że nawet w najciemniejszych nocach Bóg jest przy naszym boku, podtrzymując nas i prowadząc. Możesz przechodzić przez burzę, która wydaje się bez końca, ale Bóg jest przy tobie, gotowy, aby dać ci siłę i odwagę. Czy kiedykolwiek czułeś, że walczysz w bitwie bez nadziei? W trudnych czasach łatwo jest tak poczuć. Ale pamiętaj, że Bóg działa na twoją korzyść, nawet kiedy nie możesz tego zobaczyć. W liście do Hebrajczyków jedenaście jeden przypomina nam się, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy i dowodem rzeczy, których nie widzimy. Ta wiara jest tym, co nas podtrzymuje w czasach niepewności. Czy jesteś gotów zaufać Bogu, nawet gdy burza wydaje się gotowa cię pochłonąć? A kiedy burza w końcu minie, nie wyjdziesz z niej taki sam, jak wszedłeś. Przemiana, która wydarzy się w twoim życiu, będzie widoczna nie tylko dla ciebie, ale także dla tych, którzy są wokół ciebie. W pierwszym Piotra pięć dziesięć znajdujemy obietnicę przywrócenia. A gdy już trochę wycierpieli, Bóg wszelkiej łaski przywróci was, umocni, osadzi na stałych podstawach. To obietnica, że nawet pośród bólu Bóg przygotowuje coś wspaniałego dla ciebie. Teraz zadeklaruj z wiarą: jestem przywracany, jeśli wierzysz, że Bóg działa w twoim życiu, nawet gdy wszystko wydaje się chaotyczne. Ta deklaracja to afirmacja wiary, która aktywuje moc Boga w twoim życiu. Możesz teraz nie widzieć przywrócenia, ale ufaj, że Bóg czyni w tobie coś nowego. Pamiętaj, że sposób, w jaki stawiasz czoła burzy, może wpłynąć nie tylko na twoje życie, ale również na życie wielu innych ludzi. Gdy się podnosisz i dzielisz swoją historią przezwyciężenia, Dajesz nadzieję tym, którzy zmagają się ze swoimi własnymi trudnościami. Joyce Meyer zawsze mówi, że nasz ból to okazja, by łaska Boga mogła zabłysnąć. Czy jesteś gotów pozwolić, by twój ból stał się światłem, które oświetla drogę dla innych? Patrząc w przyszłość, nawet jeśli burza nadal trwa, utrzymuj nadzieję przy życiu. W Psalmach czterdzieści dwa jedenaście znajdujemy deklarację. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zapisz się na kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać kolejne wiadomości. I podziel się tym wideo z kimś, kto musi to dzisiaj usłyszeć. Aby kontynuować, obejrzyj następne wideo. Już jest w kartach i również w opisie.